Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w tę cudowną uroczystość świętego Józefa Oblubieńca Najświętszej Marii Panny w roku jubileuszowym jemu poświęconym, a słowo, którym dzisiaj się modlę, to Józef. Nie mogło inne słowo z Ewangelii mnie dzisiaj poruszyć. Józef, który... No, to jest jego rok. Józef, który dzięki papieżowi Franciszkowi przeżywa dzisiaj... Jakiś rozkwit nabożeństwa ku jego czci, właśnie dzięki temu, że został ogłoszony ten wyjątkowy rok, wspominając 150-lecie ogłoszenia świętego Józefa patronem Kościoła Powszechnego. To słowo Józef, w którym dzisiaj się modlę, budzi we mnie przede wszystkim te piękne odniesienia do Józefa jako sługi. Papież Franciszek zauważa, że Józef, kiedy zdecydował się wziąć Miriam do siebie, Przekreślił całe swoje życie, całe swoje plany, marzenia, wyobrażenia o małżeństwie, o dzieciach. Przekreślił to wszystko i stał się sługą, absolutnym sługą wszystkich. Stał się sługą Jezusa i Maryi, ale przez to, że stał się sługą Jezusa i Maryi, także stał się sługą wszystkich, którzy, do których Jezus poszedł. Stał się sługą nowożeńców, którym zabrakło wina w Kanie. Stał się sługą córki Jaira którą Jezus wskrzesił, stał się sługą Łazarza, Marty i Marii, stał się sługą Samarytanki przy Studni, stał się sługą apostołów i Judasza, który zdradził Jezusa. Józef stał się sługą w końcu Łotrów, którzy wisieli po lewej i prawej stronie krzyża. Józef stał się sługą wszystkich w Jezusie. Dzisiaj, kiedy modlę się słowem Józef, to właśnie ten aspekt jakoś mnie najmocniej porusza. Życzę Wam pięknych chwil dzisiaj z Józefem, nie tylko dziś, ale w ciągu całego tego roku. Niech nas błogosławi przestawienictwo świętego Józefa oblubieńca Najświętszej Marii Panny, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do jutra.